Hej widzowie, jakby dostałem jakieś ostrzeżenie od Robloxa. To jest akurat mój kolega, jakby <clears throat> jego girl mnie zreportowała. Jeśli wam pokażę kto. Dokładnie. O, wiem się. I to jest ta osóbka, więc jej nie polecam. Mucha była na mojej stopie. Więc tak, jakbyście chcieli mnie dodać, to akurat mam, mówiąc troszkę friendsów i to jestem ja. No to mam. Dobra. Followinguję tylko dziesięciu, a nie czterech. Niby <clears throat> ja ni, niby nie mam Robuxów, a nie w bazie, kurde. Niby nic nie mam za Robuxie. Tada! Nie, to nie było tak. Tada! I w tych już nie śmiałam. Animations. Mm. Audio. Jest audio, nie wiem. Bazy mam strasznie dużo. A ma biegać wart, a ma biegać wart. No już tak około stówki będzie, poczekamy się. Wiem, że marnuję wasz czas. O. Ale, ale to jest moja praca. O kurde. Mucha. Jak ona mi łazi. Mucho, bierz, bierz krew i won. O, jednak nie, ale byłem blisko. Witamy w żłobku śmieszku. Pierwsza gra, w którą zagrałam. Ja nie wiem, w jakim... O, psie, kurde, to dość, to jest do sprzedania? No, się, się, się wszystko gramy. Mm.
Nie. Zmieni się skina czy nie? Nie no, nie będę zmieniał. Mhm, mhm. Mucha choć po, po stopie. Chłopie spraw. Ale tu chodzi się. Ja się idę grać w Heaven. I tak, teraz ja w ogóle nie... Albo nie, nie będę grać. Ale ja teraz w ogóle nie będę pisał na siasie, bo, bo dostałem jakieś ostrzeżenie. Więc ja już nie będę pisał na siasie, tylko... Ja już nie będę pisał na siasie, tylko... Come on, nie będę pisał na siasie, po prostu. Będę pisał na takiej tablicy w Brookhaven.